Szybko! A, przynajmniej mam tamto, fajne. Mam kluczyk, czy, czy co to tam? Mam kluczyk! Więc tamtego frajera, co przed sekundą dokładnie zabiłem, nie wiem, przed parę sekundami. Nie będę musiał zbierać po niego tego gówna, fuck yeah!
Crawling like pirates. I need to find a lookout.
No ten gówniarz drugi. O! Ty jesteś spawacz, numer murzyn. No, nie no, ale mu płacą. Po prostu zaje... Nie powiem. O. Oj, oj, oj. Tam, gdzie jest ten wa- tam gdzieś jest walony, gówniany kapitan. Tylko gdzie? O, tam! Tam jest ten frajer. A Z. Siemanko! No, uleczę się. O, spread motherfucker. Wasze umiejętności mam jakieś? Oczywiście, kury nasze nie. Tak. No jest to. Ofiary za... A, muszę jeszcze ten zabić kogoś. Mhm. Ale rzut. O! Ale mam taktykę. Zaje. Nie powiem. Zaje nie powiem. Aż taka jest dobra. To by ten zwykły nie przyszedł. Gówno. Jestem Jane Jameson, motherfucker. A, rzucę w ciebie kamieniem. Murzyn. Chyba trafiłem.
Ne? Dobra. Szybko, póki...
Now for the radio.
Zaraz przegram. Dobra, fuck you. O, punkt kontrolny. Jeszcze żyje, bo niko, nie, wszyscy nie żyją, motherfucker. Gówno mi zabicie. Idiocie. Tylko szybko, zaraz będzie się z nim pokład Meduza, czy jakoś tak gównianie to brzmi, zniszczył plotki to. Ale tutaj przecież żadnego frajerka nie ma. Kurna. Zagramy na kompie?
Recording ransom videos at P C. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Louis, after the money from the parents show up, the kids go onto the black market.
A to piraci.
We deliver them to the buyer.
O, mam kamizelkę. O, fajnie.
Double the money. Daddy like.
Dawaj pieniądze.
Can the chatter.
Ej.
Someone triggered an alarm at the Medusa.
Mm.
Morons. They're close. I can see it right now.
Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never.
O, włączył się alarm. A już przyjechali. A! Ja do. E? A! I tak to się robi, motherfucker. A! Murzyn Kamil, Murzyn Kamil. Ja ci dam ukrywanie się, ty hultaju. Gin, ty hultaju. Więcej was ma matka nie miała, no nie? Hultaj! Ops, koniec amunicji. No nie, nie chciałem tego gówna, motherfucker. A, amunicja. Właśnie. Biegniesz? Ej, no to już było chamskie. Giń, motherfucker.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki Village.
Co on tam?
We need your help.
Co on tam pierniczy? Tu, ty, ty, ty. Ho. Za chwilę... Wiecie co? Myślę, że... Jezu, myślę, że zapiszę już grę i myślę, że... Eee, będzie koniec odcinka. Ach. Eee. I jak od razu wam mówię, że...
Hmm. To będzie już. Tylko sobie ulepszę skilla. I będzie koniec. Będzie koniec. Aha! To dlatego tego nie mogłem zrobić. Myślałem, że to mam. Ale gówno. Tadał? Tatał? To soja tau? Pa, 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 pa. X. Zagu. No, e, już. Już, motherfucker. Nie. A, nowy level. A, no. Kolejna, no. Już po koniec, po wszystko. No ale. Myślę, że zapiszemy grę. I będzie koniec tego odcinka, więc... Zrobię tylko ostatnią głupią rzecz jakąś. Tak. I myślę, że to będzie na